Marcel wyżej, Marcel wyciągaj na przeciwnika wyżej. Okej, łapiemy, każdy ma krycie. Marcel wyżej. Piłą Kolina! Każdy ma krycie, jeden piłkę. Karol bliżej piłki. Marcel, łap, Marcel, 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 każdy ma
Radek do środka. Juli, Juli, źle jesteś ustawiony.
Diego!
Super wychodziłeś.
Obiecać jedną rzecz, jutro będzie spokojnie.
Za mocne, druga za mocna, weź poprawkę! Ej, zagrajmy coś z wyjściem na tym rogu. Małe boisko jest. Teraz do środka, do Radka. Zagraj na drugą stronę. Do Radka, Julii. Zobacz, zobacz. Biegnij do Radzio!
Tam źle byłem.
Chciałem ci dać. Nasz. Nie dawaj się na No nie dotknął. Ja nie dotknąłem. No nie zasłonił.
Taki piła w ręce. Za daleko nie macie trzech. Wychodzimy. Antek, Kratek, żyjesz, Antek. Sami się zaraz zapakujemy.
Lewa strona przeciwnika.
Brawo. Brawo! Choina chodź! Michał środek, Krzysiu napastnik.
Bluetooth.
Dobij! Brawo, chłopaki!
Swoje kolejne spotkania rozegrają na boisku A FC Lesznowola, Warmia Olsztyn B, boisko B Ursus Warszawa, Mazowia Mińsk Mazowiecki i boisko C Olimpia Elbląg A, Jaguar Gdańsk. Jeszcze raz powtórzę, boisko A FC Lesznowola, Warmia Olsztyn B, boisko B Ursus Warszawa, Mazowia Mińsk Mazowiecki i boisko C Olimpia Elbląg A, Jaguar Gdańsk.
Uważaj czas. Pokaż się ten Erni. Szybciej, Kowal. Dawaj, dawaj, Fabian. Dawaj, dobra, Serek. Serek nie, bo masz za pleca teraz.
Końca!
Erni do obrony! Erni lepiej!
Raz.
Michał nie, Michał z tyłu, Michał! Jak dwóch! Brawo!
Serek! Nie wracasz, Serek! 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 Patrz na piłę! Fabian środek, Fabian środek, masz swoją piłkę!
Bluetooth.
Przypominam, że wszystkie spotkania trwają po 14 minut.
Ręce! Tak, czekaj!
Dwóch z przodu, Michał za nisko, do przodu! Wracaj, Michał!